Także witam was bardzo serdecznie z tej strony Święty Pędzel i dzisiaj będziemy mieli Q&A, świąteczne Q&A z racji, że do świąt, kiedy ja nagrywam, został tydzień, a wydaje mi się, że takie Q&A może się pojawić, bo w sumie czemu nie, no coś innego na kanale, żeby nie było tej Fify cały czas, więc może być Q&A, nie wiem, czy będzie dobrze, czy nie będzie dobrze, nie wiem, czy tak się dziwnie ruszam, ale Q&A będzie w formie takiej, no, że nie będę gdzieś nie wiadomo gdzie, bo no nie mam za bardzo na to czasu, no i niestety dużo filmów trzeba nagrać, dużo filmów trzeba zmontować, także tak to wygląda, mam nadzieję, że się za to nie obrazicie i że zostawicie łapkę w górę pod tym filmem jak najbardziej, bo Q&A nie jest zbyt często, a może będzie, może nie będzie, nie wiem. Oczywiście również subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami na moim kanale. I chyba wszystko. To, co miałem powiedzieć, powiedziałem. Lecimy do pierwszego pytania. Ile razy w życiu zasikałeś się w portki? Okej, także zaczynamy z grubej rury, lecimy dalej. Czemu na każdym filmie jesteś taki najarany? Ile Friz płaci ci miesięcznie? Na pierwsze pytanie nie mogę odpowiedzieć z racji, no, że jest to trochę poufne, ale czemu na każdym filmie jestem najarany? No, mogę wyglądać nawet teraz, że jestem jakiś najarany, ale po prostu nie umiem się wysypiać. Nie wiem, jak ludzie to robią, że się wysypiają, bo ja potrafię spać 12 godzin, 6, 10, 4 i się nie wysypiam. Nigdy nie byłem, nie pamiętam, kiedy ostatnio byłem wyspany, powiem wam szczerze, także w przyszłym roku się wyśpię, zobaczymy. Trzymajcie kciuki, może tak będzie. Dlaczego stawiasz włosy jak debil? Nie wiem w ogóle, czemu ludzie tak nie lubią moich włosów, to mnie zastanawia, to są normalne włosy. To nie jest nic szczególnego, naprawdę, to są włosy jak włosy, a ja ciągle jestem hejtowany, że mam włosy na głowie. Kochasz wujka Łukiego? Całym serduszkiem, jak zawsze. Wujek Łuki to jest... Kiedy twoja bluza na ekipa to nosi? No, zgaduję, że nigdy, z racji, że nikt by tego nie kupił, co jest raczej logiczne, więc znaczy ja bym kupił, ale jedna osoba to raczej za mało. Od kiedy pracujesz nad montażem filmu? Tak totalnie nie wiem, co jest dalej, bo Instagram ucina pytania, ale odpowiem na pierwsze pytanie. Od kiedy pracuję nad montażem? Nad montażem pracuję cały czas, cały czas dodaję coś nowego. Jak sobie, nie wiem, mówiłem to już kilka razy, jak sobie porównacie filmy z 2016 roku do tego, co robię teraz, to jest po prostu taki przeskok, że ja widzę, to jest najlepsze to, że ja widzę, że się rozwinąłem pod tą kwestią, co mnie bardzo cieszy, że się rozwinąłem, bo trochę nad tym montażem siedzę. Jak w sumie postrzegasz swoją dotychczasową karierę? Bo jednak od małego youtuberka, że tak to ujmę, do montażysty jednego z najbardziej rozwijających się w Polsce youtuberów oraz już bardzo rozpoznawalnego twórcy na scenie Fify. Czy jestem rozpoznawalnym twórcą na scenie Fify? Nie wiem. Wiem natomiast fakt, że tak jak mówiłem wcześniej, śmiesznie, w sumie śmiesznie to wyszło, że tak to się potoczyło, nigdy bym nie pomyślał, że będę właśnie montował dla kogoś filmy. Wiem, że ja chciałem montować filmy, a że dla kogoś bym montował. Tego bym się nie spodziewał nigdy, powiem wam szczerze, ale fajnie, że tak wyszło, bo jednak trochę coś to wniosło do mojego życia, no powiem wam szczerze, że trochę się zmieniło od czasu, kiedy montuję dla kogoś i dla siebie przy okazji. To ogólnie fajna sprawa. Fakt, że Karol był pierwszą osobą, dla którą zacząłem montować filmy, też w ogóle jest dziwne, bo on jest w tym momencie najlepszym kanałem w Polsce na YouTubie. I nie mówię to dlatego, żeby dostać podwyżkę, ale taka jest prawda w sumie. Patrzę na wyświetlenia, no kurde, no słuchajcie, to No sorry, taka prawda. Będzie film z dziewczyną? No z racji, że mam się już czym pochwalić, to kto wie, to nie jest żaden problem. Z mojej strony to nie jest żaden problem, może tak, może nie. Zobaczymy w przyszłości. Może przyszły rok będzie jakiś nie wiadomo jak spektakularny i to się jakoś wszystko inaczej potoczy. Nie wiem, zobaczymy. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, to wtedy będziecie wiedzieli. Co sądzisz o topie polskiego YouTube, czyli youtuberach typu Stu, Friz czy Blow? Ciężko mi cokolwiek sądzić, z racji, że montuję filmy tylko dla Friza i montuję to w sposób taki, jaki mniej więcej ja bym chciał, żeby filmy były montowane. Bloka nie oglądam, Stu też nie oglądam, bo no nie mam czasu, jedynie czasami sprawdzę tak o po prostu, bo jak mi się nudzi i mam akurat czas. Co sądzę? No nie wiem, co sądzę, no ciężko mi w sumie powiem, ale nie umiem mówić. Że generalnie jak ktoś ma pomysł na kanał, to niech to robi, no to nie jest, wiecie, no jednak nie bez powodu to jest top 3 polskiego YouTube'a, tak? Wydaje mi się, że Karol ma na pewno szansę zostać top 1, bo nie wiem w sumie ile teraz kto ma najwięcej subów, ale pod względem subskrypcji, wiadomo, ma szansę zostać top 1, wydaje mi się, że w przyszłym roku jest to możliwe, jak najbardziej. Gdyby daily było przez cały rok, to po pierwsze bym prawdopodobnie tego nie przeżył, a po drugie raczej by wbił wtedy, raczej by wtedy chyba został top 1, no ale wiadomo, jednak wymyślać nowe filmy codziennie to jest pewnie ciężka sprawa, tak mi się wydaje, że raczej tak jest. Drogi Alwinku, przede wszystkim wesołych świąt, a bardzo dziękuję. Masz czas w ogóle jakiś dla siebie, bo i montujesz u Friza, i sam nagrywasz filmiki, i sam je też montuję. Czasami się zdarzy, że mam jakiś wolny czas, na przykład teraz jest mało tego czasu, no bo idą święta, filmy muszą być na zapas, ale ogólnie no nie ma tragedii, no. Mam czas dla siebie, mam czas, tylko... Znaczy miałbym więcej czasu, gdybym nie montował filmów u siebie, to jest pewne, nie? No ale jednak lubię montować te filmy dla siebie, lubię, jak jest odzew od moich widzów. Jest ciężko, ale można przeżyć jak najbardziej. Ogól koper alwiniasty, to nie jest koper, to jest piękna, zadbana broda, której nigdy prawdopodobnie nie będę miał i smuci mnie to bardzo. Wierzę, że kiedyś tutaj będzie prawdziwa broda. Pewnie tak nie będzie, ale wierzę, szczerze wierzę, że coś tu kiedyś fajnego wyrośnie. Co ci najbardziej szkodzi, a co najbardziej pozytywnie wpływa w pracy u Friza? Co mi najbardziej szkodzi? Mało rzeczy mi szkodzi tak naprawdę, no bo co może mi szkodzić, kurde, no serio, w sumie tak sobie teraz pomyślę, może czasami fakt, że filmy niektóre są pocięte do 40 minut, ja montuję 40 minut, a z filmu wychodzi 20 minut, to jest trochę, znaczy nie mam zastrzeżeń do tego, wiadomo, no bo Karol nie ma na to wpływu, bo on dopiero kończy ten film, ale jednak trochę boli, że jak zmontuje się 40 minut, a na YouTube wychodzi 20 minut, no to trochę przykro jest, ale no cóż, ale bardziej pozytywnie, no nie, pewnie atmosfera, fakt, że Karol jest naprawdę spoko, cała ekipa jest spoko, są na przykład świąteczne premie, wszyscy są zadowoleni, nikt mi nie przystawia teraz pistoletu do głowy, taka jest prawda, powiem wam szczerze, że jest naprawdę spoko i najbardziej pozytywne, no sama atmosfera mi się wydaje, że po prostu jest tak rodzinnie, naprawdę. Dobrze powiedziałem, wujku Łukaszu? Tak? Możesz nie celować już z pistoletu, już powiedziałem. Dobra. Jeżeli byłbyś kefirem, to wolałbyś być wypity z gwinta czy polany na ziemniaczki? No i słuchajcie, to jest to pytanie, na które czekałem tyle czasu, słuchajcie.
To jest w sumie, to nie jest takie głupie pytanie, bo jednak, kurde, jakbyś był wybity z gwinta, to byłoby już po wszystkim, po prostu jesteś wypity i tyle, a jednak jesteś polany na ziemniaczki, no to kurde, jednak angażujesz się z tymi ziemniakami, jednak jesteś częścią, co ja pierdolę w ogóle, dobra, lecimy dalej. Kiedy nagrasz z PLKD? Nie wiem, może nagram niedługo. Czy pokonałbyś PLKD? Nie pokonałbym. PLKD wbił już 2 razy elitę, ja ledwo co wbijam go jedynkę, znaczy może bym miał jakieś szanse, może się tego dowiecie jeszcze w przyszłym roku, nie wiem, ja nic nie obiecuję, ale jest taka możliwość. Jak myślisz, kto wygra tegoroczną Ligę Mistrzów? Zawsze mówiłem, że jest szansa, że będzie to Juventus i nadal w sumie tak mówię, no bo kurczę, szansa jest zawsze, tak, ale jednak mi się wydaje, że mogą się wywrócić na jakimś ćwierćfinale albo nawet na 1/8, bo to jest Juventus, oni są zdolni do wszystkiego. A kto może wygrać? Wydaje mi się, że może to być albo Manchester City, albo Barcelona, albo PSG. Trzech z nich, ewentualnie jeszcze Bayern, jak Lewandowski podtrzyma formę, no bo jednak Lewy to co robi to jest... Fajnie jakby to był Juventus, ale pewnie się skończy jak zwykle. Skąd te malinki na szyi? Jakie malinki na szyi? Czy coś tu jest? Ja tu nic nie widzę. Nie wiem o czym mowa, naprawdę nie rozumiem. Co dalej z pędzlem? Co ma być dalej z pędzlem? Pędzel jest pędzlem, to nie jest pędzel. Widzieliście kiedyś pędzel? To są normalne włosy. Ja będę zawsze bronił moich włosów, bo to nie jest nic szczególnego, okej? Po prostu włosy, które są postawione na... Na co są postawione? Na głowie. Nie gotuj bigosu w garnku aluminiowym, bo będzie się przypalał. Musisz mocno mieszać. A, dobra, właśnie chciałem gotować bigos w garnku aluminiowym. Dobra. Kiedy zacząłeś montować? Zacząłem montować w roku 2015 chyba, tak, 2015 rok to był. I wtedy montowałem na przykład filmy takie jak te.
Szukasz końców? Tanich? Sprawdzonych? Magicznych? Witam was wszystkich, ja jestem Alvin i jest to pierwszy odcinek z Drafta. Tak jak mówiłem, zagramy sobie...
Więc no, jest chyba jakiś mały postęp, mi się wydaje. Co zrobiłeś, zrobisz z wypłatą od Friza? No, na pewno część poszła na prezenty, to pewna, cała reszta pójdzie na... Możecie napisać komentarz, na co mogę wydać premię od Friza, to może się ustosunkuję do tego. Wiesz, że wyglądasz, jakbyś był bratem Friza? No, nie wiem, chyba jest małe podobieństwo, mi się wydaje, patrz na to zdjęcie. Czy masz depresję? Nie, ale bywały momenty, gdzie byłem naprawdę przesmutnym człowiekiem, nie dało się ze mną nic zrobić, ale znalazłem dziewczynę i już nie jestem smutny, także... Uratowałem się z depresji. Jaki prezent kupisz swojej dziewczynie na święta? No powiedziałbym, ale ona ogląda moje filmy, więc nie mogę niestety wam powiedzieć. Interesujesz się WWE? Jeśli tak, komu kibicujesz? Czemu nie pokazywałeś wcześniej twarzy? Bo nie lubiłem swojej mordy, znaczy nie jakoś, żebym specjalnie lubił teraz, ale wydaje mi się, że jest trochę lepiej, jakoś jestem przyzwyczajony. Wcześniej w ogóle nie byłem przyzwyczajony do swojej twarzy, przez co nie chciałem jej pokazywać tak naprawdę, ale teraz już się jakoś przełamałem, nie wiem, czy to dzięki Frizowi, czy dzięki temu, że kamera, nie wiem, bardzo, że się przełamałem. Jak się współpracuje z Frizem? Współpracuje się, powiem wam, bardzo dobrze, to już trwa ile? 1,5 roku, bo zaczęliśmy od Sierpnia 2018 roku, więc prawie półtora roku minęło. I to było bardzo dobre półtora roku, naprawdę, nie mam prawa narzekać, jak sami widzieliście, były premie, były jakieś szalone imprezki. Dzięki w sumie Karolowi wbiłem też 100K, bo on na swoim live'ie powiedział, żeby wbić mi 100K, no i się udało wbić 100K. Wiadomo, że pewnie bym wbił jak pewnie później, ale no jednak mu się chciało. Zrobił to dla mnie, za co mu oczywiście bardzo dziękuję. No i co mogę powiedzieć, no jest git, jest naprawdę kozacko, nie mam w ogóle prawa narzekać, bo jest, tak jak mówiłem, rodzinna atmosfera. Wszyscy się lubią, wszyscy się szanują, jest bardzo fajnie. No i generalnie mogę powiedzieć, że jestem szczęśliwy, że nie jestem ostatnio jakiś w ogóle smutny, jest wszystko fajnie. Przeprowadzka do Krakowa naprawdę to był dobry pomysł, powiem wam szczerze, dobry pomysł było zmienić otoczenie, no i co mogę powiedzieć, no jest kozacko, no jestem jak najbardziej szczęśliwy. Zrobisz giveaway na FIFA Pointsy? W sumie czemu nie? Tutaj macie jakiś kod na FIFA Pointsy, kto pierwszy ten lepszy. Wesołych świąt wam życzę, kod na PS4. Także słuchajcie, to było na tyle, dziękuję wam bardzo za oglądanie tego Q&A, świątecznego Q&A. Mam nadzieję, że wyszło jakoś spoko, że dowiedzieliście się trochę więcej na temat tego, co chcieliście wiedzieć. I tyle. Życzę wam wesołych świąt, pewnie jeszcze będzie okazja na jakimś innym filmie, no ale to jest na Q&A. Także tyle. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrybujcie mój kanał, żeby być na bieżąco z wszystkimi filmami na moim kanale. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, nie wiem, za parę dni pewnie. Także trzymajcie się, do usłyszenia. No i na razie.